Cześć, witajcie, z tej strony Indon. Zapraszam na film. Tak, myślicie, że może Farming Simulator? Nie, nie, to nie Farming Simulator. Po prostu postanowiłem, że podczas pierwszego koszenia trawy moim traktorkiem nagram sobie taki króciutki filmik i pokażę Wam relację z tego. Myślę, że nawet niektórych miłośników Farming Simulatora to może zainteresować. Także zapraszam do oglądania. Jak tam widzieliście w napisie, jest to traktorek STIGA Tornado. Używam go już trzeci sezon. W tym roku tylko wymiana oleju, zresztą w tamtym też, i hula. Cały sezon koszenie bez problemów. Tutaj nagrywałem to starą kamerką sportową. To jest Action 4K i niestety no taka zwykła chińska za tam 200 parę złotych. I niestety ta kamerka ma bardzo słaby mikrofon, no i nie dało się niestety tego odtworzyć. Nawet po przyciszeniu był jeden wielki wrzask i nic nie dało się z tym zrobić, dlatego tutaj stosuję podkład muzyczny. Myślę, że nie będzie Wam to przeszkadzało. Zresztą tutaj za chwilę też puszczę Wam kawałek tego dźwięku, oczywiście trochę przyciszonego, jak to wyglądało <laughs> z mikrofonu, z kamery. No po prostu nie dało się tego słuchać. Tak, posłuchajcie, to właśnie zaraz się wydarzy. Tak, jak słyszeliście, no wrzask nie do wytrzymania, hałas, troszeczkę tam było słychać może silnik traktorka, ale niestety no nie jest to <laughs> do zaakceptowania. Jak widzicie, ja tutaj wykaszam trawę i resztki wokół malin i mam tutaj dużo drzewek w tym sadzie, w tym ogrodzie właściwie. I wydawałoby się, że takim traktorkiem jest ciężko to po prostu trawę wykosić, ale wbrew pozorom bardzo jest zwrotny i można w koło drzewa właściwie w każdym miejscu wykosić trawę. Poza tym on ma funkcję także cofania razem z koszeniem. Jest to bardzo pomocne właśnie przy koszeniu, bo można sobie pomóc nie tylko jazdą do przodu, ale i skosić coś jazdą do tyłu.
Tak, jak widzicie, wąsko tu między drzewami mam, ale daję radę. Oczywiście nie wszystko się da, no tutaj przy samym ogrodzeniu trzeba użyć podkaszarki ręcznej, ale to naturalne i nawet kosząc taką małą kosiarką z napędem, czy też bez, to no niestety nie da się wszystkiego wykosić. Nie wszędzie się podejdzie. I tu troszkę przyspieszymy. Jak widzicie, ja tutaj mam, no nie widać całego ogrodu, ale ten kawałek, który ja tutaj wykaszam, to jest 1/3 całego ogrodu i kosiarką ręczną, taką nawet z napędem, czas koszenia około 4,5 godziny. Nieraz przy wysokiej temperaturze jest to bardzo męczące, a tu wsiadam sobie na traktorek i około półtorej godzinki przy takiej jeździe na jedynce spokojnie zdążę to wykosić, także no sama radość i sama przyjemność. <laughs> Tutaj kamerkę mam umieszczoną na piersiach, na szelkach, takich od GoPro. No i myślę, że lepiej by chyba było zrobić to umieścić kamerkę na głowie, na takim specjalnym uchwycie. Myślę, że następnym razem spróbuję tak to zrobić, <laughs> o ile będę w ogóle kręcił z traktorka jeszcze.
Jeśli ktoś miałby jakieś pytania odnośnie tego traktorka ogrodowego, to bardzo chętnie odpowiem. Piszcie w komentarzach pod filmem albo na maila, to zawsze odpowiem. Może ktoś się zastanawia, czy kupić taki czy inny. Ja jestem zadowolony, tak jak mówiłem, trzeci sezon i sprawdza się bardzo dobrze. Tutaj dziadek przygotowuje chwasty i różne resztki gałęzi, które mieliśmy obcięte do spalenia. No i cóż, to będzie tyle tego filmu. Po prostu więcej bateria tej kamerki nie wytrzymała. Jedynie jakieś tam 20 parę minut bateria wytrzymuje w tej kamerce, także no tyle tego filmu. Ja już nie przeszkadzam. Zapraszam do oglądania moich filmów z tego kanału i z innych. Tak jak wiecie, mam kanał Indon, na którym są gry, oraz kanał Indon Motochopper, na którym przedstawiam moje wycieczki motocyklem. To tyle, zapraszam jeszcze raz. Subskrybujcie, piszcie. Cześć.